Hubert 003 w komentarzu do jednego filmu napisał takie coś. Ja, jako że jestem w 32% Żydem, niestety nie mogę mu pomóc. Na samą myśl o pracy za darmo dostaję mdłości. No ale z drugiej strony w 68% jestem człowiekiem i mam empatię, mam współczucie. I trudno mi ignorować prośby osób tak doświadczonych przez życie jak Hubert. No bo w tym imieniu można zrobić dwa błędy ortograficzne. Co sobie jego rodzice myśleli? Nieźle syna załatwili. Chyba po złości. I teraz do zadania. Twardło według przepisu. Obrazek i wszystkie siły, stosowna zasada dynamiki. Koniec zadania. Namaluję to, co jest wciągane w jakiejś tam pośredniej pozycji. No, powiedzmy. Teraz siła ciężkości. Rozbiorę na składowe. Do tego potrzebuję pomocniczy prostokąt. Równolegle? Tak. Mając ten prostokąt, narysuję pomocnicze kreski. Teraz mogę się pozbyć prostokąta. Konstruuję równoległobok, którego przekątną jest siła ciężkości. Jego boki to składowe siły ciężkości. Rysuję te składowe. Kąt alfa jest powtórzony tutaj i tutaj, więc składowe będę mógł wyrazić przez kąt nachylenia równi. Za chwilę. W tym zadaniu jest tarcie, więc fajnie jak będzie siła nacisku. Siła nacisku co do wartości jest równa tej składowej siły ciężkości. Więc kopiuj wklej. Hurra. Niech sobie będzie zielona. I reakcja też na kopiuj wklej, tylko trzeba obrócić o 180 stopni, no bo tak Newton kazał. Do środka ciała, bo tak wygodnie. To będzie jechać w górę, tarcie będzie przeszkadzać w ruchu, tarcie będzie pomarańczowe. Nawet gdyby nie było napisane, że ruch jest jednostajny, to założyłbym, że jest jednostajny, bo to jest najprostszy możliwy przypadek. Jeśli to ma jechać w górę ruchem jednostajnym, to oczekuję równowagi sił w kierunku równoległym do powierzchni równi. Wzdłuż równi siły muszą się równoważyć, czyli siła ze strony jakiejś liny, czy ręki, czy jak to jest tam wciągane, musi być co do wartości równa sumie tych dwóch. Namaluję tą siłę ciągu na czerwono i trochę ją na oko zrobię, bo nie chce mi się. No, to byłaby równoległa do powierzchni równi składowa siły ciężkości. Jeszcze muszę przedłużyć to pomarańczowe o powiedzmy tyle. I to już. To jest równowaga sił teraz. Z mojego obrazka wynika to, co ma wynikać, czyli ruch jednostajny. Właściwie z niego wynika stała prędkość, w szczególności może być zerowa, ale jak podpiszę, że to jest tarcie, no to już wtedy wiadomo, że ruch jest jednostajny. Obrazek jest ok. To teraz podpiszę te wszystkie siły. No i korzystając z obrazka zapiszę pierwszą zasadę dynamiki. Równowaga sił. To jest ciężar równy mg. To jest składowa ciężaru, prostopadła do powierzchni równi, oznaczymy ją Q prostopadłe.
Z elementarnej trygonometrii widać, że to jest mg cosinus alfa. Alfa to 30 stopni, ten kąt jest tu. No i tu. I tu też. To tutaj będzie się nazywało siła zsuwająca, tak się to często nazywa, albo równoległa do powierzchni równia składowa siły ciężkości. To się będzie nazywało siła nacisku, to siła sprężystości, siła reakcji podłoża, a to będzie tarcie. I to tarcie jest równe, zapiszę to tutaj, współczynnik tarcia razy siła nacisku. Czyli współczynnik tarcia razy mg cosinus alfa. A to jest siła ciągu. Siła, która tutaj wykonuje pracę. Skupiam się na niej, bo mam liczyć pracę tej siły, więc fajnie, jak będę znał jej wzór, nie? No bo wzór na pracę to jest siła razy wektor przemieszczenia. Czyli siła razy delta L razy cosinus kąta między nimi. Ten kąt, jeśli chodzi o siłę ciągu, to będzie 0 stopni, bo wektor przemieszczenia zaczyna się tu, kończy się tutaj. On jest równoległy do siły ciągu, no ma ten sam kierunek i zwrot. Cosinus 0 stopni daje jedynkę. Więc praca to będzie po prostu siła ciągu razy przemieszczenie. To zadanie jest wadliwe, bo tu jest napisane, że długość równi jest 2 metry, ale ja nie wiem, czy to jest długość liczona w poziomie, co ma sens z punktu widzenia składowania takich pierdółek na magazynie. Czy może jest to długość liczona wzdłuż równi? Nie wiem. Strzelam, że jest to długość liczona wzdłuż równi, że ten odcinek to 2 metry. Potrzebuję siłę ciągu, żeby to obliczyć. Zapisuję, co widzę na obrazku. Siła ciągu to jest Q równoległe dodać tarcie, czyli mg sinus alfa dodać mi mg cos alfa. Mg jest tu wspólnym czynnikiem. Mając siłę ciągu, mogę ją podstawić tutaj, wklepać cyferki i całość do kalkulatora. Mi wynosi 0,1. Ciężko to się czyta bez interpunkcji, ale co tam. I to jest 1149,7 żuli. Raczej nie próbowałbym tutaj korzystać z tego, że praca nie zależy od drogi i liczyć sobie najpierw to, a później to. Mamy tu do czynienia z siłą, która nie jest siłą zachowawczą, z siłą tarcia. Kurde, muszę powiedzieć, że tak niewyraźnie się czuję z tą działalnością charytatywną. Mam stałą zniżkę dla wandali z Extinction Rebellion. Może się okaże, że Hubert jest z Extinction Rebellion i to nie będzie wyglądało tak tragicznie charytatywnie.